A w dzisiejszym odcinku w Auto Challenge oczywiście mamy Fest Challenge, czyli taki nietypowy challenge jak zawsze. Mianowicie mamy tutaj porażki warsztatowe i zapraszam do oglądania. Oczywiście dla wszystkich, dziękuję wszystkim osobom wspierającym mnie na platformie Patronite, jak i w innych aspektach mojego życia i twórczości. Także dziękuję ślicznie i zapraszam do oglądania. Co my tu mamy dzisiaj za przypadek? Opel Astra H, 2009 rok. Nie działa pilot. Nic nie reaguje. Tak samo tu centralny też nie działa. Tak zamknięte, tak otwarte. Ale siadamy do środka. We środku przycisk centralnego zamka działa. Zamyka, otwiera drzwi bez problemu. A ten pilot tylko i wyłącznie w tym miejscu, przy kolumnie kierowniczej, działa bardzo nisko. Zamyka, otwiera. Nie wiem o co tu chodzi, ale to jest challenge. Spróbuję zdobyć drugi pilot i zobaczymy, jak działa drugi pilot, jeżeli jest. Nie jest zgubione, ale no jest tu challenge. Pytanie do widzów, może spotkaliście się z takim dziwnym rozwiązaniem? O co tu chodzi? Że pilot działa tylko tu, już przy kolumnie kierowniczej na górze już nie. No próbujemy zamykać. Tu już działa. Wyżej nie ma szans. Niżej działa. No to jest challenge. To jest challenge. Nie wiadomo, o co tu chodzi. Kino Zajen. <laughs> Spróbujemy. Zdobędę drugi kluczyk i może się okazać, że to tylko kluczyk jest tak martwy. Bateria wymieniona w kluczyku. Wiązki w drzwiach posprawdzane. Bo mówię, może tam jest coś nie halo. No niestety nie. Tam jest wszystko tak jak ma być, a pilot dalej nie działa. No, mamy tu takiego Passacika. 2007 rok. 2 litry, 2 litry TDI, kod silnika BMR, 170 koni podobno. Nic tu się nie dzieje. Kontrolki gasną, wszystko jest. Kręci, nie pali. Tak jak widzimy, kodów błędów żadnych nie ma. Nic, żadnych, tu się nic nie dzieje. Tu jest wszystko w porządku. Bloki pomiarowe też są. On zaraz sobie tu wczyta.
Albo nie wczyta. O, teraz jest błędy są. No, włączył wentylatory. Już mu się tam dzieje coś dziwnego. No, ale już wiemy dlaczego. Już wiemy dlaczego. Wepniemy wtyczkę. Wepniemy. No, teraz jest brak odpowiedzi z pojazdu. Ale my wiemy dlaczego. Fakt jest taki, że nie ma żadnych kodów błędów. Teraz ma pełne prawo do włączenia wentylatorów. Sczytamy go jeszcze raz. Zobaczymy. No, teraz jest brak odpowiedzi z pojazdu, ale już wiem. To wam mówię tylko dlatego, że nie było ani jednego błędu. Wszystko było w porządku. Nie widział tylko obrotów wału. Kręci, nie pali, kręci, nie pali, kręci, nie pali. Odpinam przepływomierz, nie ma błędu. Odpinam czujnik położenia wału. Takie koło foniczne, które tam jest na dole z tym czujnikiem. Odpinam, nic się nie dzieje. Odpinam czujnik położenia wałka rozrządu, nic się nie dzieje. Na wszystkie wtyczki, które odpinałem, nic nie reaguje. Bez rezultatu sterownik silnika dalej nie widzi błędu. Okazuje się, że miał pełne prawo do tego. No dobra. Coś tam jest przejechane, jakieś 280 tysięcy. Ma pełne prawo do tego, żeby nic nie widział, bo sterownik jest wypalony tu w tym miejscu, a cały był zalany wodą. Tu widzimy, ile wilgoci się zebrało na pokrywie z tego sterownika. Cały zalany wodą. On po prostu się utopił. No tam widać spływy pozatykane. On po prostu popłynął. Także można było sobie tu diagnozować do oporu. Oczywiście podpinałem. Tu jest wtyczka odpięta od wałka rozrządu. Tam na dole od wału, od koła tego fonicznego. Wszystko podpinane. Bez rezultatu nic nie widział. Także jak nie ma bodźców żadnych na odpinanie sterownika, na odpinanie różnych rzeczy, to nie ma żadnych bodźców, sterownik nie da się sczytać, to trzeba sterownik otworzyć i zobaczyć, czy czasem nie jest tak jak tutaj. Nie popłynął.
Także założymy drugi sterownik i autko będzie jeździć. Oczywiście to podszybie trzeba wyczyścić, jak i z tej strony, tak trzeba ściągnąć wycieraczki, z drugiej strony wyczyścić, wydmuchać, tak żeby woda mogła stamtąd spływać. Więc zobaczymy, czym to się skończy. Mamy tu serię porażek warsztatowych, a mianowicie ja nie jestem ukierunkowany, że BMW jest złe, ale po prostu ci ludzie, co jeżdżą BM-kami, to chyba coś mają z głowami nie tak. BMW, czyli będziesz miał wydatki. Były problemy, a jest, lampa tu jest, tu proszę bardzo, LEDy są, wszystko jest, tak jak ma być. Prawilne E46, czyli wszystkie Sebiksy i dresy, wszystkie Karyny i Sebiksy jeżdżą takimi. Ale mówię, bierze olej? Nie, wcale nie bierze, ten daje. <laughs> Ale to jest nic. Problem był z ładowaniem, zanim jeszcze wam pokażę. Problem był z ładowaniem, a mianowicie wymiana alternatora, coś tam, coś tam, coś tam. Faktycznie był problem. Był problem z układem chłodzenia i jakieś tam inne problemy. Ale to jest szybka wymiana na drodze akumulatora i ktoś se go nie przykręcił. I mamy takie coś. A mianowicie ten plus od wzmacniacza to tylko jest tutaj skutek uboczny. Oni go odkręcili prawdopodobnie, bo myśleli, że prąd wciąga wzmacniacz i dlatego tamten alternator nie doładowuje. Ale tu proszę zauważyć, to się przyspawało. Tu była taka zwora, że biedny akumulator, ani alternator, ani akumulator tego nie pociągnął. To jest przyspawane do akumulatora, ta blacha. Zaraz ją tu oderwę. Poszła zwora 100%, nie trochę. Na 100% poszła zwora plus z masą. Widać, że te kable masowe są naprawdę dobrze zaizolowane, dobrze zagniecione tutaj, zaprasowane, bo tutaj takie żelastwo przerobiło <laughs> i jest rozładowane dokumentnie, także jest zwora. Także coś pięknego.
Okej, to lecimy.
A w dzisiejszym odcinku w Auto Challenge wyjaśniamy niektóre rzeczy. A mianowicie klient przyjeżdża BMK-ą, piękna BMeczka, X6, MK40D, super w ogóle i w ogóle urywa dupę i nie tylko. Ale już się doktoryzował, robił wtryski i całą resztę, a my tu sprawdzamy, bo coś tłucze, coś stuka. Pan mówi, że to stuka wtryskiwacz. A tu co robimy, to pierzemy filtr oleju, bo taki trochę jest pogniecony. Ale to nic, jak już wypierzemy taki filtr, powiedzmy w czystej benzynie, podnosimy słoik do góry, a tu mamy srebro. Tu jeszcze można z tego dorobić jakieś parę pierścionków, jakieś tam innych rzeczy. Czyli nie stuka wtryskiwacz, stuka paneweczka. Wali panewa i to nieźle. No ale to nic. Tanio było kupione, to teraz będziemy remontować.
No mamy tu serię z cyklu Co ja nie potrafię. A mianowicie klient sobie chciał wymienić podkładki pod wtryskami i oczywiście powymieniał z takim skutkiem, że powyrywał gwinty, pourywał śruby. Później nagwintował i próbował się ratować takimi tulejkami i na samym końcu pourywał w tych tulejkach jeszcze takie śruby. To są oryginalne śruby. Teraz jeszcze, żeby było mało, jak wiercili, to się poprzebijali w kanały wodne. Nie wiem, czy tam będzie widać. Spróbuję to jakoś tam doświetlić. No ale widać, że tam jest przebity kanał wodny. Także teraz moja kolej. Leci taka tulejka z niepełnym gwintem. Nagwintowane, klej i będzie dobrze.
Dziękuję ślicznie wszystkim, którzy oglądali. Pozdrawiam, trzymajcie się i czekamy na kolejny challenge.